No chyba widzowie właśnie on... Co? dwieście tysięcy. Znaczy... dwieście jeden subskrybentów. Idę salto robić. Ja. Ty salto robisz. Dobra, zrobiłem. Co się stało? dwieście subów. dwadzieścia P S C będzie. <clears throat> Jak, jak to spoko gość oglądasz, Oskar, co to jest? Pytam, co to jest y, dwadzieścia P S C. Pytam się, co to jest dwadzieścia P S C, bo ja nie wiem. To jego pierwszy film był. Każdy musi się pytać. Mój pierwszy odcinek. Ale ja robię zawsze Odyssey. Ja. To co to jest? Dobra, chciałem wam powiedzieć, że już y, spoko gość. No, ma już te dwieście tysięcy. No to... Dobra, to elo. Dobra, a możemy sobie grać jeszcze. Tu widzimy się w BRAWL STARS. Już wchodzę, tylko czarny ekran. Jest. O, już. Wchodzę. <clears throat> Nie. Dobra, tutaj mamy już dwie rzeczy. I teraz lecę po trzydzieści. Na tej misji nie mam w ogóle sensu. Że trzy godziny. Ja. Dobra, pięćdziesiąt już osób. Dziewiąt. Co ja tak? Co? Tak nisko jestem. Co tu jest członkiem? Tutaj Kuba to... Nie, nie mogę awansować? A, dobra. To jest jeszcze członkiem. Kuba. Kuba, Kuba.
Sam Kuba. A ten ostry poszedł trochę w dół. To to spoko gość. Poszedł w dół. Ja mam tyle samo postaci jak on. Bo dobiję sobie tego. Yy, Lu. Ui, siema. Zmień sobie emotki. Siema. A mogę takie? O. Ja nie chcę tej. Może taką. Dobra, ta. I tutaj. To nie ma takich emotek. Takie do hici pici. O, każdy ma. O, zamienić sobie. Y. Dobra, no zamieniłem. Mamie. Ale na każdym mamie. Dobra. To co przegram. Dobra, nie lubię tej mapy. O nie. Ja nie lubię tych map. Wiecie chyba. Jak zburzoną pieczarę lubię, tylko tej nie lubię. Aż się taką emotkę dam. Tak myślałem, że ktoś tu jest. Tak myślałem. Zawał serca. Siema. Ale patrzcie, jakie emotki sobie wziąłem. O, tu jest nasz teren. O, o to coś, o to coś. To jest nasz teren.
Chodź. No nie, strzelka chyba. No. Od poka. Od poka loka. Poka z laka. No i widzę starcie, ale ja. A wygrywamy. Oni ile mają? Czekaj, ściszę się. <clears throat> Żeby mnie słychać było. Ucho jest. Chodź tu. Chodź. No to nie nie. Jest. Dobra, plus dziewięć. Zrobię dla was ten opening. Jak Oski. Bo, znaczy, jak się spoko gość na żywo nazywał. On ma już te dwieście subów, dwieście jeden. On to będzie te dwieście F S C. Pytał się, co to jest. Uff. Nie wiadomo. W ogóle. Dla mnie to, co to jest. Nie. Wszyscy na Discorda. Hello, siema. Hej. No hej, hej. Subujecie kanały i, i dajecie łapeczki? No jak? No jak? Dajemy. Okej. Okej. Dobra. No to fajnie. W tamtą moją piosenkę y, zaliła już pięć dziadów. Jakichś widzów. No tak, to ja. Ja. No to bo lubicie moje pioseneczki. Pioseneczki na przypale. <laughs> Dobra. Dołączam Discorda. Siema. Elo. Hej. Dobra, już nie ma ich. Dobra, gramy. Żeby potem byli. Odwróć się. O tu. Łe. Dawid Boy. Dawid Boy. Dawid Boy zero pięćdziesiąt. Mamy takie liczby. Liczby. Co to za liczba dwusetna? O, chyba nie. A może? A, to jest, ja wiem chyba jaka. Tylko nie ma dziada. Ta ninja jest. Ninja Niorią Polska. Chodź tu. Zabijamy cię. Ja jestem odporny na lód. Tylko nie na czerwono. Nie podchodzić. Prosimy. Zabijamy go.
Dolina Muminków. Tego nie oglądam już. No jak my wygraliśmy? Ja. No bo jestem prasem. Dołączajcie do klubu Team Brawla z dużej. Tutaj. Team Team. <clears throat> I rekin jakiś tam. To wam pokażę. E. Czekajcie, to tu sobie wpiszcie. Rekin jest. Wyjdź. Mm. I tu są nasze kluby. Tutaj jak tu i musi być zielony taki. Dobra, jak się wam film spodobał, nie zapomnijcie. O, patrzcie. Jestem ma dziewiętnaście sto pięćdziesiąt trzy puchy. To widzicie, jak poszłem z tego megaboxa. Ja. Ja, ja poszłam już od tego megaboxa. Dopiero wczoraj wbiłem dziewiętnaście tysięcy chyba. Albo dwa dni temu. To. A już tyle ma. <clears throat> No i wpiszcie mi w komentarzach, jak mieć fioletowy nick. Znaczy taki świecący. Jak... Jak Oski właśnie. Może mi Oski wytłumaczy. Oski ma taki świecący, jak widzicie. O. Tutaj. Też chcę taki, tylko nie mam. Tunikę. Nike. Nike też miała, tylko ma różowy. Ja. To jest mój kolega w ogóle. Wpadajcie na Daniel Zemła. Dobra, jak się wam film spodobał, nie zapomnijcie o łapeczce w górze. No i siema.